Bardzo ważnym aspektem jest również mycie i dezynfekcja urządzeń medycznych, które Państwo macie w domu, również w tym koncentratora tlenu. Tak samo jak dbamy o urządzenia elektroniczne, elektryczne, które posiadamy w domu, tak samo należy zadbać o urządzenia medyczne, które są w Państwa posiadaniu. Najprostszą metodą jest zastosowanie zwykłej ściereczki bawełnianej, bez stosowania dodatkowych silnych detergentów lub innych środków chemicznych, które mogą uszkodzić czy wyświetlacz elektroniczny, czy i oznakowanie również urządzeń, które jest dla nas bardzo ważne. Dlatego jeszcze raz podkreślam, że dbanie o czystość, dbanie o bezpieczeństwo jest naszą podstawową zasadą, aby Państwo mogli czuć się bezpiecznie i aby terapia, którą Państwo stosujecie, była jak najbardziej skuteczna.